Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Social Cafe. Dzisiejszym moim gościem jest Agnieszka Plencler. Agnieszko, yy, przed chwilą dyskutowaliśmy, jak Ciebie nazwać, tak? I powiedziałeś, że zdecydowanie nie trener, co mnie osobiście cieszy, ale powiedziałeś, że doradca marki osobistej, pomagasz osobom tak naprawdę wyjść naprzeciw pewnym wyzwaniom, czyli pokazać się w jak najlepszym świetle.
Tak.
A oprócz tego jesteś prezesem Forum Konsumentów, o którym jeszcze też za chwileczkę porozmawiamy.
Tak.
Natomiast yy, pierwsze, co już widzę, jak tutaj siedzimy, że mamy totalnie różne odcienie, tak? Ja jestem bardziej biały, ty jesteś czerwona. I dzisiejszy temat poświęcimy dress code'owi. Będziemy mało rozmawiać, bardziej przyjrzymy się jemu, nie? Jak dla ciebie, czym dla ciebie jest dress code? Jak dla ciebie, jak dla twoich de facto klientów jest on ważny?
Ważny i nieważny.
Okej.
Ważny dlatego, że wyznacza pewne zasady tego, jak powinniśmy wyglądać w kontakcie z innymi ludźmi, ale moim zdaniem jest mocno przestarzały i de facto przestaje funkcjonować. Jest moda, jest styl,
Mhm.
jest jakaś nasza ekspresja, ale czym jest dress code? Dress code to są zasady powtarzane od lat. Bardzo często powstały, bo kiedyś na przykład król nie zapiął danego guzika, w związku z czym mężczyzna w marynarce nie zapina ostatniego guzika, bo kiedyś ktoś coś.
Mhm.
No i to są takie utarte zasady, które ludzie powielają. Natomiast nie wszystkie one mają sens, bo jeżeli ktoś chce wyglądać elegancko, no to wiadomo, że mężczyzna będzie pilnować, żeby mu koszula ze spodni nie wychodziła, albo żeby miał biały mankiet wychodzący delikatnie z marynarki. To są takie kwestie estetyczne, ale jeżeli te zasady, że tak powiem, nas zamykają, a nie otwierają, i jeżeli blokują gdzieś naszą osobowość, no to dajmy sobie z nimi święty spokój.
Mhm.
Znaczy, nie mogą być zasady dla samych zasad. No.
Aha, aha.
To jest dla mnie...
A jaki procent ekspresji stanowi, stanowi ubiór? Mamy gdzieś jakieś statystyki?
dziewięćdziesiąt procent pierwszego wrażenia to jest, to jest, to jest to, jak wyglądamy.
To dlatego mam tak pod górę w biznesie. Okej.
Bez przesady, wygląd, u, ubiór jest jednym z elementów wyglądu, no ale to jest duża plama tego, jak mamy ciało, to w większości mamy zakryte, a nie odkryte.
<laughs> A. Dobra. To weźmy, weźmy pacjenta. Ja dzisiaj się ubrałem, wiem, pani producent powiedziała, że standardowo, nudno.
Mhm.
Natomiast jak, jak patrzysz na mnie w tym momencie, no my się już poznaliśmy, więc jest troszeczkę trudniej.
Tak.
Natomiast, nie wiem, wchodzę, zapewne się uśmiecham, ja się dużo uśmiecham. Patrzysz na mój ubiór i, i co widzisz? Jaka, jaka jest dzisiaj moja ekspresja?
Tak, widzę klasycznego mężczyznę. To, to znaczy...
Okej.
Yy, yy,
Oprócz tego, że jestem siwy, no dobra. <laughs> A to.
To też może być plusem. No biała,
Czyli nie jest, słyszeliście? Słyszeliście, nie jest. Dobra.
biała koszula, no to jest jakby standard biznesowy.
Hmm?
Masz miodowe spodnie, no nie jest to standard na ulicach w tym sensie, że większość mężczyzn ma spodnie granatowe, szare bądź brązowe, bo to jest ten kolorystyczny kod komunikacyjny w biznesie, od którego też jakby warto, warto trochę odejść. No nie masz jakichś
Nie wyróżniam się za bardzo nimi, okej.
akcesoriów, gadżetów czy, czy czegoś tam. Czy biel jest w jakimś sensie wyróżniająca, bo jest jasna, ciebie widać. To, to nie jest szarość, beż ym, czy jakaś popiel, która, która trochę znika. Biel jest wyraźna, no ale to nie jest biel, nie wiem, z jakimś mankietem, z czymś, albo poszetka, albo kamizelka, albo, nie wiem, apaszka, no jakby, <laughs> jakby no to jest bardziej jakby styl klasyczny.
Okay. Ej. Specjalnie wziąłem. Tak? <laughs> Okej.
No.
Okay. Czy tak naprawdę jeszcze, czy mężczyźni powinni szukać na siłę tego wyróżnika? Bo wiesz, my jak dyskutujemy między sobą, to de facto mi się wydaje, że większość mężczyzn w biznesie de facto boi się tej ekspozycji, tego wyjścia naprzeciw, pomimo tego, że z jednej strony by mogli, mają ku temu świetne warunki, natomiast gdzieś są skryci. Ja myślę, że u kobiet jest to dużo prostsze.
Prostsze i nie prostsze, dlatego że yy, nie chcę generalizować, bo oczywiście są różni mężczyźni i są różne kobiety.
Okej?
Generalnie są ludzie i, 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 i te osoby, które mają taką, a nie inną potrzebę. Ale jeśli byśmy chcieli tak, tak na to spojrzeć, to z kolei kobiety y, częściej mają więcej oporów, y, żeby zrobić pewne zmiany, no bo
Okej. A widzisz, ja myślałem na odwrót. Ja myślałem na odwrót, no, że kobietom będzie łatwiej.
y,
Generalnie.
może inaczej, mają łatwiej, bo mają więcej możliwości. Mamy sukienki, spódnice, ta barwa kolorów jest jakaś bardziej jakby do kobiet już jakby otwarta, dostępna.
Okej.
Mężczyzna jest jednak bardziej ten jakby w tym modelu schematycznym, czyli tak jak tak, tak, no ten tak jakby garniturki są, są takie jakby mocno, mocno zakorzenione, ale to nie jest raczej kwestia nawet płci, tylko tego, jacy my jesteśmy i jak my się ze sobą czujemy i jak my się chcemy czuć jakby w otoczeniu i trochę <laughs> na ile dajemy się sformatować.
Mhm. Ta szarość, ten granat, o którym powiedziałaś, to jest... Mhm. Okej.
No bo jeżeli spojrzymy na mężczyzn nawet na ulicach, większość wygląda tak samo. Jeżeli oglądamy polityków w jakichś programach, większość wygląda tak samo. I oczywiście ja mam tego świadomość, że dla niektórych to może stanowić bufor bezpieczeństwa, ponieważ mają pewność, że się nie wyróżnią i o to też im chodzi, bo nie mają, nie są ekstrawertykami, nie potrzebują czegoś więcej o sobie mówić, okej, to też należy uszanować i oni też zawsze będą wyglądać korekt, po prostu.
Mhm.
No ale są osoby, które się duszą Jakby w takich wydaniach. Są osoby na, czy kobiety na bardzo wysokich stanowiskach, które chodzą w granatowych garsonkach, których szczerze nienawidzą, bo tam w środku w ogóle jakby totalnie jest coś innego. I pytanie,
Okej. A co ich wstrzymuje tak naprawdę, jeżeli nienawidzą? Ten stres i ten właśnie dress code? Czują, że tak powinno być?
przysłowiowy dress code. Jestem kobietą na takim stanowisku, nie wypada mi.
Tak, tak. Okej. Nie wypada mi... Te...
Okej, zgadzam się z tym, że, że to też coś komunikuje, ponieważ jeżeli od, od wielu, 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 wielu lat osoby na wysokich stanowiskach są w granacie, w bieli i tak dalej, to my od razu, tak, to my ich też postrzegamy, o, tutaj pewnie ktoś jest mądry, ktoś na poziomie, elegancki, poważny i przypisujemy te wszystkie atrybuty, które szukamy na przykład u człowieka władzy.
Trzyma, to trzymają się, utrzymują pewien standard, tak? Aha.
Ale to też się zmienia, ponieważ my szukamy autentyczności i my już nie chcemy ludzi wyglądających wszystkich tak samo. A dwa, czy to, że będziemy wyglądać trochę inaczej, że będziemy się między sobą różnić, odbiera nam kompetencji? Czy to oznacza, że już tych atrybutów, nie, które, które są dla nas pożądane, nie możemy zbudować? I to nie musi oznaczać, jeśli ktoś dobrze wygląda, że to znaczy, że tam już jakby nie ma merytoryki i tak dalej, bo to się, to, to nie musi jakby jedno przeczyć drugiemu, ale nawet ostatnio y, y, pracowałam z mężczyzną, no, który jakby ma y, wysoki stopień naukowy, no i no, no jakby też chce, chce wyjść szerzej.
Mhm.
I to jest bardzo ciekawe, ponieważ jego pierwszą obawą przed zmianą, że tak powiem, w delikatnej fizyczności, to znaczy garnitur, zróbmy szyty na miarę, a nie tu przydługi, tu przykrótki, tu się już coś tam nie dopina, jakby włosy lepiej trochę na bok niż, no i tak dalej, i tak dalej. To właśnie jego obawą było to, że on miał poczucie, że mu to odbiera merytoryki.
Mhm.
Że człowiek, który dba o swój wygląd, to znaczy, że już, że już się skupia tylko na tym.
No właśnie to jest... Ja bardzo wiele właśnie takich opinii słyszałem, bo ja się wywodzę z tej części takiej technologicznej po części. I tam dużo osób mówi, no wiesz, ja muszę tak wyglądać. No i właśnie nie do końca to jest prawda. A więc ja się tutaj w stu procentach zgadzam z tobą, że trzeba szukać tej ekspresji na zewnątrz i zmiany stylu dostosowania.
Poza tym y, pamiętajmy, że działają różne mechanizmy. Jak my się ze sobą dobrze czujemy y, i sami sobie się też jakby podobamy, to my mamy więcej siły do działania na zewnątrz, ponieważ my tu mamy bufor jakby bezpieczeństwa, czujemy się pewnie.
Aha.
A funkcjonowanie w otoczeniu na czym polega? Na konfrontacjach, na jakby załatwianiu różnych rzeczy, rozmawianiu z ludźmi. To nie są, to, to, nasze dni nie wyglądają, nie są idealnie proste. Więc jeżeli my sami jakby w sobie mamy więcej siły, no to jest nam łatwiej.
Czyli tutaj powiedziałeś, że to jest tak jakby element tej wewnętrznej harmonii, która nam pomaga łapać ten energetyk na co dzień.
No tak, musimy się sami ze sobą dobrze czuć.
Okej.
No nie wiem, jakby mnie ktoś włożył w jakiś, nie wiem, garnitur bez niczego, nie, nie mogłabym, nie wiem, włożyć jakichś kolczyków czy czegokolwiek, no to, to ja bym się źle czuła. No. Nie, pewnie w środku oczywiście charakter się wybroni i tak dalej, i tak dalej, ale To jest odbieranie energii, a nie dodawanie.
Mhm.
A warto sobie dodawać, a nie odbierać.
To dobra, takie trzy, trzy punkty, które by, od czego powinni zacząć ludzie, którzy na przykład a, widzą potrzebę zmiany, widzą, że de facto ich ten dress code, który wyznawali w ostatnich latach, powoduje, że stają się troszeczkę nudni, tak? Mm, czy powinni od razu sięgać znowu opinii eksperta, czy powinni sami szukać? Tak, jak, jak zazwyczaj rozmawiasz ze swoimi klientami? Jak im doradzasz w tej tematyce?
Ym, tak naprawdę jak oni mają już odpowiedź na to pytanie, y, kim oni są, jacy są i, i gdzie oni chcą dojść, to też często człowiek już czuje, na przykład co go korci, co mu się podoba.
Okay. Czy ta, ta definicja jest bardzo ważna, tak? To... Mhm.
I jak już się upewni i już jakby ma tą taką siłę, stabilność w sobie, to często gęsto już on nie potrzebuje osoby, która coś mu podpowie czy wskaże, bo on sam zaczyna eksperymentować. On sam idzie do sklepu i nagle patrzy na siebie trochę inaczej.
Okay.
On sam jakby zaczyna szukać. Ale mm, można zacząć od mniejszych rzeczy.
Czyli definicja własnego siebie i celi na przyszłość jest, no jest tutaj kluczowa, tak? Nie powinno to być inny...
Tak, Iris Apfel nawet y, y, bardzo lubię, bardzo lubię ten jej cytat, która mówi o tym, że świetny styl to jest efekt niesamowitej ciekawości samego siebie.
Okej.
No bo to wtedy jest, to wtedy jest o nas, to wszystko jest spójne.
Świetnie.
To, to też to tak jak z marką osobistą. Nie chodzi o to, żeby cię przerobić i nadać ci łatkę. Teraz będziesz ekspertem od, więc musisz wyglądać tak i tak, mów to i to i zachowuj się tak i tak. Oczywiście da się taką małpkę podstawić i ktoś w, nie wiem, dwóch, trzech sytuacjach taką rolę odegra, ale to, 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 nie, to nie będzie twoje.
No ale powiedziałeś o tej autentyczności, to za chwilę wyjdzie, to, to nie będzie prawdziwe, tak?
No.
Okej.
Nigdy nie powiesz tego z taką pewnością, nigdy nie będzie ci łatwo jakby poruszać się po tych tematach, nigdy nie będziesz się czuć swobodnie. A przecież ludzie bardzo łatwo to wychwytują, tak? No jeżeli z kimś rozmawiamy, witamy się z kimś, nie wiem, pracujemy z kimś, no to przecież nawet podświadomie my czujemy, że ktoś jest sztuczny albo coś nie gra, no, no nie ma chemii, tak? No i chodzi o to, żeby była, no.
Tak, tak, tak.
O.
Agnieszko, dziękuję Ci serdecznie.
Dzięki.
Nie wiem jak Wy, ja się osobiście czuję mocno zainspirowany i największym chyba beneficjentem tej rozmowy będzie moja małżonka, która zobaczy mnie w, nie, w niejednym sklepie poszukującym tak naprawdę nowej koszuli, tak żeby przełamać biel. To taka informacja dla naszej pani producent Marleny. Agnieszko, jeszcze raz dziękuję Ci serdecznie.
Dzięki.
No i mam nadzieję, że do zobaczenia w jednym z kolejnych odcinków.
Dzięki.
Cześć!